Podróże małych stópek. Kwiatuszek farbuszek. Cześć, witaj w kolejnej bajce. Ale zanim wskoczymy do korytarza wyobraźni, odpowiedz mi na jedno pytanie. Obiło mi się o uszy, że ostatnio wydarzyło ci się coś ciekawego. Co to było? Powiesz nam wszystkim? O rety, ale historia. Bardzo lubię słuchać tych twoich opowieści. A teraz, tak, to już jest ten moment, kiedy ponownie meldujemy się na korytarzu wyobraźni. Znasz już to miejsce z naszych bajek. Czujesz się tu dobrze. Jest bezpiecznie, jest radośnie. Wszędzie tańczy ciekawość, która wciąż głośno pyta: co jest za kolejnymi drzwiami? No, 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 co jest za kolejnymi drzwiami? Przypomnij mi, jaki przedmiot z poprzedniej bajki otworzy dziś naszą czary-mary furtkę? Doskonale. Piłka do nogi. Wturlaj ją przez próg i zrób krok do kolejnej przygody. Zamknij oczy i wyobraź sobie bajkową krainę kwiatów. To był poniedziałek albo środa, na pewno nie sobota i czwartek, ale być może, że był to piątek, kiedy w bajkowej krainie kwiatów pojawiła się dziewczynka o imieniu Lili. Lili o niebieskich oczach. Ma na sobie codzienny mundurek, posiada też wielki uśmiech na twarzy, a zamiast bucików przywiązała do swoich małych stópek wrotki. Dziewczynka z butami, które posiadają kółka, zawsze marzyła o tym, aby na wrotkach zwiedzić cały świat. Zawsze była rozanielona, kiedy przekraczała bramę do krainy kwiatów. Taki arcypiękny stan poczuła też teraz, kiedy nucąc sobie pod nosem swoją ulubioną piosenkę,
La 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 la.
pędziła wraz z wiatrem przez alejki kwiatowej krainy. Jeden z piruetów doprowadził ją do fontanny. Zatrzymała się i po raz pierwszy zobaczyła coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegała. Spoglądał na nią kolorowy kwiat. Wyglądał trochę, jakby wykąpał się w wannie wypełnionej wszystkimi możliwymi farbami. Był trochę zielony, trochę pomarańczowy, był trochę błękitny i trochę purpurowy. Gdy zaciekawiona dziewczynka zbliżyła się do niego, kwiat nagle zaczął mówić.
No witaj, jestem Kwiatuszek Farbuszek. Widuję cię w mojej krainie codziennie, ale dopiero dziś nabrałem odwagi, żeby ci powiedzieć, że prześwietnie jeździsz na wrotkach. Gdybym miał takie buciki z kółeczkami, byłbym najszczęśliwszym kwiatuszkiem farbuszkiem na świecie. Takie wrotki to dobry pomysł, prawda? Kto chciałby pojeździć na wrotkach, niech teraz krzyknie: Farbuszku, ja też! Uwaga, spróbujmy razem. Farbuszku, ja też! Farbuszku, ja też o tym marzę. Lili była zaskoczona, ale jednocześnie bardzo podekscytowana spotkaniem z kwiatem. Bez wahania zaproponowała mu wspólną przejażdżkę. Farbuszek usiadł wygodnie na wrotkach, a Lili popędziła w głąb krainy kwiatów. Kiedy tak krążyli po alejkach wypełnieni beztroską i zachwytem, Lili zauważyła, że w gronie miliona różnych kwiatów tylko farbuszek się uśmiecha. Zapytała więc swojego nowego przyjaciela, dlaczego tak jest. Farbuszek powiedział, że kwiaty czują się samotne. Nikt od wielu miesięcy nie odwiedza krainy kwiatów, oprócz małej, hałaśliwej dziewczynki jeżdżącej na wrotkach. Kwiatuszki i smutne minki obrazujące fakt, że roślinki nie mają już mocy, aby rozwijać piękne płatki, a nawet wabić pszczoły. Lili poczuła, jakby nad jej głową w jednej chwili pojawiły się duże, czarne deszczowe chmury. Miała ochotę na deszcz łez. Spojrzała na farbuszka i patrząc na jego maślane oczy w jednym momencie krzyknęła: Mam pomysł! Lili postanowiła pomóc kwiatom. Zaczęła jeździć na wrotkach wokół każdego z nich, poświęcając czas i cierpliwość na uczenie roślinek, jak jeździć na wrotkach. Pokazywała im, jak złapać, jak utrzymać równowagę na kółkach, a nawet jak robić piruety i skoki. Kwiaty na początku bały się, ale Lili była cierpliwa i nieugięta, że w końcu zaczęły z nią trenować. W ciągu następnych kilku dni farbuszek i spółka zaczęły kwitnąć jak nigdy przedtem. Kwiaty znów zaczęły cieszyć się swoim codziennym kolorowym życiem. Były pełne dobrych emocji i znowu wabiły pszczoły.
Lili była cała w skowronkach, że pomogła swoim nowym bratnim duszom. Zrozumiała też coś więcej, co było dla niej lekcją w jej codziennym domowym życiu. Jeśli nie dbamy o naszych bliskich, będziemy o nich zapominać, nie będziemy mieli dla nich czasu, to oni, tak jak kwiaty, będą się marnować i usychać. Dziewczynka zrozumiała, że czułość, zainteresowanie, pielęgnacja czy troska są kluczowe dla przetrwania nie tylko kwiatów, ale także dla ludzi, dziewczynek i chłopców w każdym wieku, którzy marzą o rozwijaniu swojego naturalnego piękna i umiejętności. Lili postanowiła dalej opiekować się kwiatami i zapewniać im miłość i uwagę. W końcu dzięki jej staraniom bajkowa kraina stała się jeszcze piękniejsza i bardziej urocza niż kiedykolwiek wcześniej. Kwiatuszek farbuszek też dał coś od siebie. Dał dziewczynce piękną inspirację i nadzieję na przyjaźń. Dzięki tej mocy mała Lili zawsze czuje, że nie jest sama i zawsze może liczyć na wspólne wrotki z farbuszkiem. Jeżeli kiedykolwiek będziecie jeździć na wrotkach pośród smutnych buziaków, kwiatków, ludzików, przypomnijcie sobie tą przygodę. Warto dbać o innych, bo każdy ma w sobie coś pięknego i wyjątkowego, co można rozwijać i pielęgnować. Farbuszek daje ci najpiękniejszy, najbardziej radosny i najbardziej barwny kwiat z całej krainy. Podoba ci się? Zabierz go ze sobą do kolejnej przygody. A teraz przytul się do swojego największego przyjaciela i powiedz mu, że jest dla ciebie kimś bardzo ważnym. Chodź, wracamy do domów, a na korytarzu wyobraźni widzimy się już niebawem, mój mały przyjacielu.